O, jesteś już. Chodź, siądziemy gdzieś. Zaraz się zaczyna.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte. Przez gniew i smutek stwardniałe w kamień, rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała. Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez.
Ja go znam! To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie!
Cichaj, kobieto. Przyszliśmy tu na koncert.
To morderca?
Jest wojna, a na wojnie ludzie giną.
Idźcie kłócić się gdzie indziej!
Noż co za chamstwo, znowu burdy i awantury. A mówiono mi, że to porządny lokal.
Jak znam Geralta, dupę komuś ratował, nastawiając karku.
Kogo ratował? Ludzi mordując!
Nie daj się sprowokować.
Idźcie awanturować się za drzwiami!
Chodźcie. Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Stolica kultury. Kurwa mać.
Pozwólcie, że was sobie przedstawię. Oto Priscilla, alias Cyraneczka. Równie piękna, co utalentowana. A to...
Geralt z Rivii, wiem. Jaskier dużo mi o tobie opowiadał, a ja chętnie słuchałam. Nie dziw się, to przecież taki wdzięczny temat do pieśni. Wiedźmin zakochany w czarodziejce. Czy powinnam raczej powiedzieć czarodziejkach?
Nie zwierzam się bardom z miłosnych rozterek, zawsze potem rozpaplają, jak zresztą widać. Słuchaj, skoro Jaskier był łaskaw zdradzać cudze tajemnice, to może powiedział też, gdzie go szukać.
<laughs> Bardzo zabawne, doprawdy. <clears throat> To do widzenia. Nie tutaj, chodźcie za mną.
Rozumiem, że jest jakiś powód dla tej konspiracji.
Całkiem dobry. Kiedy ostatnio widziałam Jaskra, mówił, że planuje skok na skarb Zigiego Reuwena.
Motyla noga.
I więcej go już nie widziałam.
Reuven? Co to za jeden?
Wysoki, gruby, cholernie groźny.
I utyka na lewą nogę.
Brzmi jak kulawy troll skalny.
Gdyby trole były też diablo inteligentne i miały żyłkę do kryminału, to tak, zgadzałoby się.
Jaskier i skok na skarb. Już prędzej bym się spodziewał, że wybierze życie w celibacie.
Prawda, jak raz zapomniał zapłacić za wino w Pasiflorze, to potem 3 dni nie spał z nerwów.
No to co mu odbiło? Miał jakieś długi do spłacenia?
Mówił, że musi komuś pomóc. Sprawa niecierpiąca zwłoki. Tak to chyba ujął.
Rozumiem, że nie podał imienia tego kogoś.
Nie, ale znając Jaskra, chodziło o tę kogoś. Pewnie szczupłą i z obfitym biustem.
Zakładam, że skok się nie udał.
No, nie wrócił tu w złotej karocy obwieszony klejnotami, więc chyba nie. Pytałam o niego, ale wszyscy nabrali wody w usta. Słyszałam tylko, że zrobił jakąś awanturę w siedzibie Skurwiela Juniora i że jego ludzie gonili go potem przez całe miasto.
Skurwiel Junior. Tego też nie kojarzę.
Największy chuj w Novigradzie. Znaczy się, nie dosłownie, tylko...
Tak, tak zakładałem. Zalazł ci jakoś za skórę?
Zalazł całemu miastu. Należy do czwórki ludzi, którzy trzęsą miejscowym półświatkiem, razem z Zigim Reuvenem właśnie, Tasakiem i królem żebraków.
Niezły numer. Dobrze chociaż, że Jaskier nie zadarł z kościołem Wiecznego Ognia. Dopiero by było.
I znów muszę ratować Jaskra. Chyba go poproszę, żeby wykupił jakiś abonament.
Wiesz, jemu teraz nie jest do śmiechu i mi w sumie też nie.
Spokojnie, wyciągnę go z tego. Muszę wpierw pogadać z tym skurwielem i Zigim Reuvenem. Gdzie ich znajdę?
Skurwiela to nie wiem, ale Reuven ma własne łaźnie. Tylko uważaj, to niebezpieczny typ.
Ja też.
Nie wątpię, ale Jaskier to już nie ta liga. Dlatego proszę, pośpiesz się i daj mi znać, jak tylko się czegoś dowiesz.
Raczej na nic się tu nie zdam. Wracam do szałwi. Nakarmię pusie i będę czekał. A nuż Jaskier sam wróci. Bywajcie.